Cześć, ja jestem Benito, a to jest kolejny odcinek serii Alien Isolation, na który was serdecznie zapraszam. A my kierujemy się dalej, tutaj widzę do maszynowni, chciałem powiedzieć do ładowni. Okej.
You on comms yet, Ricardo?
Wow.
I'm here, Rip. What's the news?
Apollo's running on Weyland-Yutani protocols.
It's what?
Seegson sold out. Weyland-Yutani are in control of Apollo now. It's refusing to lift the lockdown. It says there's something up with the reactor.
You're from the company. Tell it you don't give a shit and to do what you say.
Sorry, Ricardo, but I'm small fry. Me, Samuels, Taylor, we all are. Guess if we amounted to anything, Apollo wouldn't be so ready to see us killed.
No. Właśnie o to... Serio? No nie, nie wierzę. Czy tu są drzwi jakieś? Nie wiem. Jeśli mają mnie zabić, to i tak zabiją. Okej.
Here. Something weird's happening. Synthetics are on the fritz, so I found some guys to help me out. I sent one of them into a manufacturing room, but he never came out. Every door's locked, and he sure as hell couldn't fit through the air vent without a fight. We don't know what to do. It doesn't seem right to keep working without looking for him, but there's nowhere to look. Our shift's over soon. I'll report the incident to Waits and the marshals.
No dobra, ciekawe. Poszedł i nie wrócił. No dobra. Już bardziej niepokoi to, że nie mam życia już. Praktycznie w ogóle, a bomby nie działają tutaj. Nie wiem dlaczego. Lipa straszna. Słabo to wygląda, moi drodzy. Co teraz robimy? Tego nie wie nikt. Co ja mam tu zrobić w ogóle? Dostać się do reaktora. Czyli prawdopodobnie będą drzwi. I będziemy znowu się bawić z androidami. A może nie? A może nie? Tramwaju? Nie wiem, sorry, ale <laughs> gdzieś mi umknęło, że chyba tramwaju jest napisane. Okej. Okej. Co dalej?
Czujnik. Spoko. Oho, dobra, pokazuje nam GPS. Tyle dobrze. Save'a mamy. O, coś. Zaraz, chwila, moment. Co jest grane? Aha, aktywuj tramwaj, okej. Tego przed chwilą nie było chyba. Albo było wyłączone. O, nice, nieźle. Dobra, dobrze, że save jest. I tak niepokoi mnie to, że niestety będą tam droidy. Dobra, ważniejszy save na ten moment. Zdecydowanie. Jak tu mówić, że bliżej niż dalej? Naprawdę, jak to mówić bliżej niż dalej? Ja już byłem święcie przekonany, że parę odcinków koniec, a to już kurde ciągnie się i ciągnie. Już moim zdaniem jest na siłę. Fajnie, że jest coś takiego, że tak mocno rozbudowane, ale trochę na siłę chyba. Już tak jak byłem zafascynowany, tak gdzieś może mi brakuje, tak był taki moment, że miałem dosyć obcego, tak chyba teraz mi brakuje. Za bardzo upierdliwi są... Za bardzo... To androidy są upierdliwe, szczerze powiedziawszy. Okej. Okej. Nie wierzę. Odwal się. Spieprzaj, dziadu. Dobra, nara. Spieprzaj. No nie, no nie wierzę. Ależ to było słabe. Dobra, wiemy tyle, że ten went może mi się przydać. Bo skoro ten głupek mnie zauważył, w takim układzie wejdziemy sobie do niego. Latareczka w lewo. I... A, bo oni do wentów nie mogą wchodzić faktycznie.
Okej. Kamerę wyłączę. Kamerę wyłączę, jest dobrze. Zauważył mnie? On wraca. Może i dobrze, że się schowałem. Okej. A może nie wraca? Ciekawe. Teraz idzie w lewo. Dobra, gdzie my mamy się kierować w ogóle? Aż tam. Ciekawe, jak my to zrobimy. Ciekawe. Spieprzaj. Bawimy się w kotka i myszkę. Na razie wygrywam z tobą. Jest. O nie. O nie. Okej, on tu idzie. Spoko. Zrobimy rundkę wokół niego. Dobrze te wenty. Dobrze te wenty są. Kurde, on to chyba wraca, niedobrze. Okej. No nie, on tu wraca, gnojek jeden. Kurde, obcy by mnie nie widział, oni widzą strasznie. Niesamowite. Dobra, widziałeś mnie, wiem, wiem.
Myślę, że... Nie widziałeś mnie? Łożesz ty w cara. To jest niesamowite. Jak mogłeś mnie nie zauważyć? Aha, to było to. Spoko. Nie, no nie wierzę. Dobra, chodź, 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 chodź. Szybko, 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 szybko. On tu nie może wejść, tyle dobrego. O, god damn it. Ale oni upierdliwi są. Przyszedł tu? Przyszedł. No nie, no nie wierzę. Będę się teraz użerał, kurde, cały odcinek z... O Boże, nie wierzę. Spieprzaj, dziadu. Dogonisz mnie, gówno możesz zrobić. No dobra. Tu się udało. Przydałoby się wejść tu i wyłączyć te kamery. Element B. Części. Co to jest ta kołkownica? Czy ja będę... Bo to dostałem amunicję do kołkownicy. Czy może to będzie broń nasza? Przeciwko właśnie tym? Androidom? To jest znakomite pytanie. Naprawdę. Palnik. Okej. Płomień jonowy. Nice. I to wszystko? Gdzie ta kołkownica? Nie widział mnie! Całe szczęście mnie nie widział. Jakim cudem tego nie wiem. Wiem, że mnie nie widział. O, ale fart. O! Dobrze. Dobrze. Ja sobie szepczę, bo aż mi się słabo zrobiło. Byłem przekonany, że mnie będzie widział. Dobra. Teraz to niech pójdzie w lewo. Przydałoby się to jakoś wyłączyć, tylko jak? Mogę to rozwalić? Zapewne nie. No nie.
Okej. Mamy progres. Mamy progres. Czy coś tu jest? Nie ma. Nas kieruje gdzie? Tutaj? A, ten nowy palnik jonowy. No dobra. Oho. I w dół. No, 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 dawaj, dawaj. I w prawo. I powoli do góry. I mamy to. Całkiem łatwo. Całkiem łatwo. Dobra. O rety, wolno to idzie trochę, nie powiem. Ale co tu się wyprawia, to jest masakra jakaś. No dobra. Lewo, prawo. Zapewne w prawo. Okej. Nothing. And tędy. Okej, this way. Okej. Zaraz, czy my się nie oddalamy? O cholerę tu chodzi. Save'a mamy. O nie. Tam był droid. Dawaj, dawaj. Dawaj. To był droid. To jest niesamowite. Ja wychodzę z wenta, tam jest droid, a tu save. Jeszcze tego brakowało. On był odwrócony czy nie? To jest dobre pytanie. Okej. Musisz mnie widzieć. Ty nie gadaj, że mnie nie widzisz. Ty normalnie byś mnie widział, to o co ci chodzi? Spokój się. No dobra. Ciekawostka jest taka, że... A, bo my wentem przyszliśmy tu. O. Znajdź wyjście, tak? Ciekawe gdzie. Dobra, będziemy szli po młotku. Gdzie on jest? On się nie patrzy, nie? God damn it. Okej.
Widział mnie?
Something amiss.
O nie, widział mnie. Dobra, nie ma kombinezonu. Gdzie ty jesteś? Tu? Spróbujmy cię rozpiździć. Ej, no nie gadaj. Ciulu głupi. To jest niesamowite, to jest niesamowite. Nie można cię zabić, naprawdę? Dobra, po drugiej padł. Życia mam mało, ale padł, to jest najważniejsze. To jest najważniejsze. O, rety. Dobra, tu możemy teraz przeszukać sobie. Tu jest, o, tu są rzeczy jakieś super. Muszę apteczkę skonstruować. Nie będzie to takie proste. I tak, tu nie ma nic, tu. Tu coś jest. Jezu, przez chwilę to wyglądało, miałem wrażenie, jakby rakietnica jakaś, czy co? Uuu. Dobra. Czyli tak, tam było pierwsze, to jest drugie, to trzecie to będzie już aktywne przy tym? Przy autku? Insektor. W takim układzie może to już mogę aktywować. Chyba tak. Oj tak. I w prawo. I to by było na tyle, nie? Nie wiem, co mi to dało. Znakomite pytanie. Ale nic tu nie ma. Ty też nic nie masz? Czy ten element... Super, super, mam apteczkę. Trochę w domu jesteśmy, szczerze powiem. Okej. So, what next? Tu jest jakiś nie tu. Tam. Kalibrator jakiś potrzebny, nie? O, tu mamy jeszcze, proszę bardzo. Mhm. I trzy, nieźle. I co to da? Że mogę tam zejść pewnie? No otóż to. No to zejdźmy, zobaczmy. Hello? My name is Amanda. I don't wanna hurt you. Or maybe yes. <laughs> Oho.
Dostać się do... Aha, bo my cały czas do reaktora mamy się dostać. Dobra. Dobra, a co z czarną skrzynką? Co z czarną skrzynką? Mamy się dostać do reaktora. Nie ma dalej czarnej skrzynki. Niepokoi mnie to, że nie mam broni. Wszystko straciłem. I tak, gdzie my teraz mamy iść? Tam. No dobra. A, bo weszliśmy. Może broń odzyskam. O, save. I love you. I really love you. Dobra. O Boże, o Boże, co tu się wyprawia? Idziesz i się cofasz, idziesz i się cofasz, krążysz, kółka robisz. Nie no, jest to już męczące takie faktycznie. Aha, zajebiście. Odblokuj osłonę, super. A tam androidy biegają. Kołkownica, gdzie jest ta cholerna kołkownica? I don't want to receive another of these. Stop fucking weapon. Weaponizing? Weaponizing, tak? The tools. Aha, używa... Okej. Mhm. Radio. Boję się tylko radia włączyć, bo tam... No, no nie! Chciałeś, żebym poszedł za tobą. Liczyłem na to, że pójdę. Spieprzaj. God damn it. Niedobrze, niedobrze. Nie chcę, spieprzaj stąd. Amunicja do kołkownicy, dobra. Rozumiem, że to kołkownicą ciebie zabiję. Najpierw trzeba ją znaleźć. No chodź, tu chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź. Środek spawający, spoko, idziemy dalej. A. W takim układzie.
Looks like we're in decent range.
Serio? To jest to? Okej. Wow. Ty brutalu. Dobra, idę stąd. Uciekaj! Czy kokownica coś tobie krzywdę zrobi, czy nie?
<laughs> Ale fajnie. Teraz mnie w dupę pocałujcie. Ty, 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 ty. <laughs> Ale zajebioza. Nice, nice, ale zajebiste to jest. O rety, ale się tak martwiłem już. Uuu. Dobrze, wzięliśmy amunicję. Cieszy mnie to bardzo. Nie wiem, dlaczego ciebie nie można zniszczyć. To nie ma znaczenia. Znaczenie ma to, dlaczego dopiero teraz taką fajną broń mi dajecie. Która działa na androidy faktycznie. O, rety, rety. Dobra, Sevastolink, co tu masz dla mnie, co? Show me what you got. Może tu jest czarna skrzynka. Uuu. Kody do osłon. Szefie, zgodnie z poleceniem idę do reaktora. Zamknąłem za sobą osłony. Można je otworzyć kodem 6832. Potrzebuję 6832. Potrzebujemy cię w dziale konserwacyjnym reaktora. Flores. Mam zgłoszenia dotyczące braków w dostawie prądu w całej stacji. Wiem, że panuje tam piekło, ale nie widzę nic, co mogłoby powodować przerwy. Sprawdzisz tu wszystkie systemy? Szef. Flores, jeśli wciąż tam jesteś, znajdź bezpieczne miejsce i poczekaj na mnie. Musimy trzymać się razem. Sanders nie żyje, a przynajmniej czworo innych inżynierów zaginęło. Jeden z tych cholernych androidów próbował mnie zabić, więc znalazłem trochę części i złożyłem sobie broń. Ma wystarczającego kopa, żeby wyrwać porządną dziurę w tych draniach. Postaram się dotrzeć do ciebie jak najszybciej. Szef. Okej, boss. 6832. 6, 8, 3, 2. Thank you very much. No i teraz nieźle. Teraz możemy tam iść. No dobra. Skoro tak mówicie, możemy iść. Dobra, ale teraz żaden android mi nie straszny. Dopóki amunicja jest, żaden android nam nie straszny. Tu czy tu? Aha, to i tak nie ma innej drogi, okej. Gdzie jest miejsce? Aha, tam... O Jezu, czy my takie koło zrobiliśmy? Matko jedyna. Spoko, dostań się do reaktora. Rozumiem, że coś jest nie tak i będą chcieli zniszczyć ten statek. Tylko pytanie kto i czy w takim razie Amanda przeżyje? To pierwsze pytanie. Drugie pytanie brzmi następująco. Co z czarną skrzynką? To jest bardzo interesujące. Czy dowiemy się, co się dzieje z naszą mamą? Z Ellen Ripley? Co nam za informację zostawiła? No i pytanie, czy ją spotkamy, tak? Bo jednak w ósmym pasażerze Nostromo, no ona przeżyła, tak?
Ricardo, you ever been to the reactor?
Never took At all.
I did some training in one. Seems like a lifetime ago.
Okej. Oh, seriously? Tam jest android. Gówno mi zrobisz. Chyba że tu przyjdziesz. No dobra. Skoro gówno mi zrobisz, to się rozejrzyjmy. Co tu mamy ciekawego? No tylko po jednym naboju do kołkownicy słabo.
Saw it. It had its back to me, walking down a corridor like it was the most natural thing in the world. I hid, but when I looked up, it wasn't there. I think it went into the floor, maybe the ceiling. Sevastopol's a maze. Could be living anywhere. This must be what the marshals have been chasing. This shouldn't have been kept from me. Chief out.
No, szef bez odbioru. Ale im tylko zależy na tym, żeby organizm, który nie jest ludzkim i tym podobnym, co żyje na ziemi, to jest ważniejsze niż życie człowieka. Człowiek się urodzi, będzie kolejny, nie? A tu coś nowego. Amunicja. <gasps> Moje rzeczy. Moje rzeczy. O, ale jestem happy. O, rety. Super, cieszy mnie to bardzo. Dobra, czyli mam iść do góry, rozumiem. Kolejny... Po co mi te identyfikatory? Kolejny identyfikator, nie wiem. Podejrzewam, że to tylko i wyłącznie dlatego, żeby trofeum zdobyć. Ciekawe, ile ominąłem. Szczerze powiedziawszy, powinny być prawie wszystkie. Mogłem ominąć na tej zasadzie, że jak gdzieś padłem, trzeba było wrócić, to już mi się nie chciało na przykład 5 razy brać tego, czy coś. I tyle, tak? Na tej zasadzie. Dobra, amunicja do kołkownicy, spoko, luzik. I to by było na tyle. Ale za to mamy save'a. Cieszy mnie to bardzo. Oj ta. Przy okazji strasznie tu ponuro. Oświetlenie mi się włączyło, nie wierzę. Dobrze, co jest dalej? Tam już jest przejście chyba do samego reaktora. Co dalej? To się dowiemy w kolejnym odcinku. A na ten moment to by było tyle. Mam nadzieję, że wam się w ogóle seria podoba, że odcinek wam się podobał. Jeśli tak, zostawiajcie kciuki w górze, subskrybujcie mój kanał, bo to cholernie wspiera mnie i daje motywacji. No i co? Trzymajcie się ciepło. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!